Witam Państwa bardzo serdecznie. Wiele osób pyta się mnie, jak rozpocząć robótkę, aby nam się dół, powiedzmy, czy rękawy, czy robiąc, powiedzmy, od góry, zaczynając od plisy górnej, aby nam się ten ściągacz nie rozciągał. Ja Państwu pokażę, jest wiele, wiele sposobów, ale ja Państwu pokażę mój wypróbowany sposób, który ja od lat stosuję i proszę mi wierzyć, robótki są czy przy rękawach, czy dołem, bo ja nie robię od góry, robię w częściach od dołu. Naprawdę w ogóle się ten wzór, przepraszam, ten ściągacz nie rozciąga, jest naprawdę bardzo elastyczny i stateczny. Więc tak, zaczynając robótkę, zawsze moja rada jest, aby nabrać, przygotować sobie włóczkę dużo dłuższą, aby został nam kawałek włóczki, spory kawałek włóczki, aby móc zszyć tą robótkę. Przynajmniej w ten sposób jesteśmy pewni, że nam się nie spruje ta nasza robótka. I ja Państwu pokażę mój sposób nabierania oczek i przerabiania pierwszych dwóch rzędów. To jest bez znaczenia, czy później po tym będzie to ściągacz 2 na 2 czy 3 na 3. Ja zawsze zaczynam pierwsze dwa rzędy właśnie tym sposobem. I teraz mamy dwa druty, na dwa druty, przekładam sobie tą niteczkę, proszę spojrzeć, i zaczynam nabieranie oczek. I tym sposobem mam już dwa oczka na drucie. I robię sobie dalej, narzucam. Czy to będą osoby praworęczne czy leworęczne, możemy zrobić to odwrotnie. Narzucamy sobie te nasze oczka na dwa druty. Ja przełożę sobie na swoje miejsce, tak jak ja się nauczyłam. I narzucamy sobie te nasze oczka na druty. Czy to robiąc również na okrągło, ja Państwu pokażę, robimy dokładnie w ten sam sposób. Proszę spojrzeć. Przekładamy Przekładamy i jeszcze raz w to samo miejsce. Narzucamy sobie te nasze oczka na druty. Myślę, że już wystarczy i ja zostawiłam sobie dłuższy kawałek do zszycia mojej robótki. I teraz tak, wyciągamy ten jeden drut i następnie ściągamy sobie oczko brzegowe. Następnie przerabiamy jedno oczko prawe, oczko lewe przenosimy nieprzerobione na prawy drut. Niteczka z przodu robótki. I ponownie oczko prawe, lewe przenosimy nieprzerobione. Oczko prawe, staramy się nie ściskać, luźniutko. Jedno oczko lewe przenosimy nieprzerobione. Prawe, lewe przenosimy nieprzerobione. Oczko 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 prawe, lewe nieprzerobione. Oczko prawe i oczko brzegowe. To był pierwszy rząd. Proszę spojrzeć, jak stateczny jest ten wzorek. I teraz robimy drugi rząd dokładnie w ten sam sposób. Czyli ściągamy sobie oczko brzegowe i oczko lewe przenosimy nieprzerobione na prawy drut, niteczka z przodu robótki, oczko prawe, oczko lewe nieprzerobione, oczko prawe, oczko lewe nieprzerobione, oczko prawe, lewe nieprzerobione i tak do końca drugiego rzędu naszego ściągacza, aby nam się nie rozciągał. Robiąc na okrągło, w pierwszym okrążeniu robimy tak, jak pokazywałam, a w drugim okrążeniu prawe oczko przenosimy nieprzerobione na prawy drut, a lewe przerabiamy jako oczko lewe.
I przerabiamy sobie tak do końca drugiego rzędu. Oczko nieprzerobione przekładamy i oczko brzegowe. I tym sposobem, proszę spojrzeć, mamy przerobione dwa rzędy i te rzędy właśnie z tymi oczkami nieprzerobionymi z jednej i z drugiej strony po prostu utrzyma nam formę naszego ściągacza. I po tych dwóch rzędach możemy z powodzeniem zaczynać robić ściągacz, powiedzmy 2 na 2, 3 na 3, czy ścieg francuski. Naprawdę te dwa rzędy, proszę mi wierzyć, nie bardzo nie będą się rzucały w oczy, a będziemy pewni, że ten nasz ściągacz, dół robótki, czy rękaw, czy góra robótki, gdy zaczynamy robiąc od góry, od dekoltu, proszę mi wierzyć, utrzyma tą formę. Jest wiele innych sposobów, ale ja cały czas trzymam się tego sposobu i proszę mi wierzyć, mam swetry swoje, czy męża, czy syna, które po prostu cały, cały czas trzymają tą formę. Proszę spróbować i zobaczycie Państwo, stwierdzicie, że naprawdę ten sposób jest bardzo prosty i jesteśmy pewni, że ta nasza robótka będzie się trzymała formy. Proszę spojrzeć, że ona się nie rozciąga, jest stateczna dołem. Proszę spróbować. Zawsze warto spróbować. Jeśli Państwo macie jakiekolwiek pytania, proszę pisać. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie Państwa pytania. Oczywiście, tak jak zwykle, zapraszam do odwiedzenia mojego kanału. Mam wiele nowych wzorków na druty. Proszę subskrybować, aby być na bieżąco. Dziękuję ślicznie Państwu i życzę powodzenia.